Willkommen in Kitzbühel, das Aspen der Alpen.
Witajcie w Kitzbühel, alpejskim Aspen. Kochani, właśnie jadę do Kitzbühel. Czołem.
Hallo.
Na najbardziej epicką imprezę roku. Pod maską pozorów są tylko ludźmi.
Doch hinter der Fassade sind auch sie nur Menschen.
Oby ta wiocha zniknęła pod lawiną.
Komm, wir machen
Impreza trwa.
Ich muss jetzt leider wieder arbeiten.
Muszę wracać do pracy. Teraz bawisz się z nami.
Du bist echt eine liebe Lizzie.
Jesteś kochana.
Nicht so fucked up wie meine anderen Freunde.
Nie to, co reszta.
Ich bin dir schon 10 Schritte voraus.
Nie masz ze mną szans.
Lisi, bist du dir sicher, dass wir das Richtige machen?
Na pewno dobrze robimy?
Ich wollte, dass sie spürt, was es heißt,
Chciałam, żeby poczuła, jak to jest.
in einer Nacht alles zu verlieren.
Jednej nocy wszystko stracić.
Er ist weg. Mein Bruder Josef.
Mój brat nie żyje.
Ich kann dir gar nicht sagen, wie leid es mir tut.
Naprawdę mi przykro.
Ich wollte ihr zeigen, dass auch ihre Handlungen Konsequenzen haben.
Chciałam, żeby zrozumiała, że czyny mają konsekwencje. Mała rada.
Kleiner Tipp von mir.
Nie zadzieraj z królową.
Don't fuck with the queen.
Gdy lód topnieje, odsłania wszystko.
Wenn's taut, kommt alles wieder zum Vorschein. Alles, was sonst noch unter dem Schnee verborgen war.
Brudy wychodzą na jaw.